Szczęść Boże, witajcie w ten niedzielny poranek. Wkrótce mamy wniebowstąpienie Pańskie, potem mamy zesłanie Ducha Świętego już za 2 tygodnie i Kościół nas do tych dwóch momentów pomału zaczyna przygotowywać. Właściwie Jezus zaczyna nas i swoich uczniów, apostołów przygotowywać do tych dwóch momentów. Dlatego posłuchajmy teraz Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: jeżeli mnie miłujecie, będziecie zachowywać moje przykazania. Ja zaś będę prosił Ojca, a innego pocieszyciela da wam, aby z wami był na zawsze, Ducha Prawdy, którego świat przyjąć nie może, ponieważ go nie widzi ani nie zna. Ale wy go znacie, ponieważ u was przebywa i w was będzie. Nie zostawię was sierotami, przyjdę do was. Jeszcze chwila, a świat nie będzie już mnie oglądał, ale wy mnie widzicie, ponieważ ja żyję i wy żyć będziecie. W owym dniu poznacie, że ja jestem w Ojcu moim, a wy we mnie i ja w was. Kto ma przykazania moje i zachowuje je, ten mnie miłuje. Kto zaś mnie miłuje, ten będzie umiłowany przez Ojca mego, a również ja będę go miłował i objawię mu siebie. Jezus przygotowuje swoich uczniów do rozstania. Pójdę do Ojca, ale nie zostawię was sierotami. Nie zostaniecie sami. Ja pójdę do nieba, zniknę z ziemi, ale to nie znaczy, że będziecie sami. Dam wam Ducha Prawdy, dam wam Pocieszyciela. Święty Jan używa tutaj greckiego terminu parakletos, który nie oznacza dokładnie pocieszyciela, tylko pochodzi w ogóle z terminologii sądowej. Oznacza kogoś, kto w czasie procesu występował w czyimś imieniu, w jego imieniu rozmawiał z sędzią i tak dalej, i tak dalej, przedstawiał go. Czyli powiedzielibyśmy obrońca. Dzisiaj nazywamy takich ludzi adwokatami. Duch Święty, pocieszyciel, adwokat, paraklet. Ten, który mnie broni. Przed kim, przed czym broni mnie Duch Święty? Broni mnie oczywiście przed złem. Wtedy, kiedy stoję przed jakimś wyborem dobra, zła, On oświeca moje serce, oświeca mój umysł, który być może jest trochę przyciemniony przeze mnie samego, przez pokusy, które przychodzą z zewnątrz i pokazuje, co jest prawdą, co jest dobrem, za czym warto pójść. Broni mnie oczywiście przed złym, bo skoro we mnie mieszka, skoro we mnie jest, to nie pozwoli, by do mojego serca zakradł się zły, aby do mojego serca dostał się diabeł. Nie? Jeżeli jestem wierny Duchowi Świętemu, jeżeli Go zapraszam, jeżeli Jezus żyje we mnie, jeżeli cała Trójca jest we mnie, to znaczy, że ja jestem bezpieczny, że nie grozi mi żadne zewnętrzne niebezpieczeństwo. Takie, że przyjdzie diabeł i wejdzie i będzie jakiś problem. No nie, jestem bezpieczny, bo On żyje we mnie.
Duch Święty broni mnie także przede mną samym, przed moimi osądami, przed moimi myślami, przed moim nieprawdziwym postrzeganiem rzeczywistości, takimi fałszywymi sądami na temat rzeczywistości, kiedy wydaje mi się, że być może świat się wali, że nie ma nadziei, że sprawy się nie porozwiązują i tak dalej, i tak dalej. Podzielę się takim osobistym świadectwem. Jakiś czas temu miałem taki trudny moment w życiu. Zmagałem się z jakimiś tam osobistymi sprawami i pamiętam, że wracałem wtedy z kościoła naszego, z Notre Dame de la Chapelle do domu, to była niedziela. Wracałem pieszo, bo chciałem właśnie trochę pochodzić, trochę pomyśleć. I w tej drodze zacząłem się tak trochę naprzykrzać Panu Bogu, a właściwie należałoby powiedzieć, że po prostu wyrzucałem Mu swoje żale. I w pewnym momencie powiedziałem, skoro jesteś tym pocieszycielem, skoro się tak nazywasz, to mnie pociesz, bo ja już tak dłużej nie pociągnę. I wydarzyła się ciekawa rzecz, bo rzeczywiście to był moment, w którym nagle poczułem, dosłownie poczułem, że nie jestem sam, że jest jakaś iskra nadziei w tej całej sytuacji. Nie, to było tak, jak podczas burzy pojawia się na chwilę słońce i chociaż potem będzie padać, albo mamy jesień w Belgii i przez wiele dni pada, ale jest jakiś dzień, w którym na chwilę wychodzi słońce i od razu jest radość, że o, da się przeżyć. Nie jest tak źle, jak się wydawało. Tak samo wtedy oczywiście to nie znaczy, że automatycznie wszystkie problemy się rozwiązały. Nie, to był proces, który dzięki Bogu przeszedłem razem z Nim, z Panem Bogiem. I Pan Bóg mnie z tego wyprowadził. Nie? Ale ten moment to był taki moment pociechy. Moment, który był mi bardzo potrzebny. Oczywiście to nie działa jak zamachnięciem magicznej różdżki, że zawsze Pan Bóg tak działa i zawsze tak pociesza. No nie. Widać wtedy było mi to potrzebne i ja to postrzegam jako łaskę, czyli jako taki prezent od Pana Boga, że w tym momencie pokazał mi, że rzeczywiście jest pocieszycielem, że obronił mnie przed moimi własnymi czarnymi myślami, które gdzieś tam się zaczęły nad moją głową gromadzić. Zachęcam Cię, siostro i bracie, aby dzisiaj podczas medytacji i modlitwy prosić Ducha Świętego, aby Cię bronił. Skoro jest parakletem, obrońcą, adwokatem, skoro mówi w Twoim imieniu, to pomyśl, przed czym czy przed kim ma Cię bronić. Być może przed jakimiś czarnymi myślami, być może przed jakimiś osądami innych ludzi, może przed Twoimi własnymi osądami rzeczywistości, które nie są prawdziwe. Może przed tym, że właśnie gromadzą się nad Tobą jakieś czarne chmury i brakuje Ci nadziei. Ty wiesz najlepiej, czego Ci potrzeba. Poproś Go, aby w Twoje serce, w którym mieszka, wprowadzał ład, aby w Twoje serce wprowadzał światło i rozświetlał mroki, które gdzieś tam czasem się na Ciebie czają. Odwagi i do usłyszenia jutro.